Cześć pozytywni kucharze, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Pokażę Wam dzisiaj, jak jakiś czas temu przygotowywałam na warsztatach kulinarnych tatar z łososia. Wtedy kucharze z jednej z wrocławskich restauracji wyjaśniali nam, jak przygotować dobry tatar, co jest ważne, a ważna jest przede wszystkim bardzo świeża ryba. Pokrojenie ryby w niezbyt drobną kostkę, absolutnie ryby nie wolno mielić w maszynce do mięsa, bo zrobi się z niej po prostu ciapka. I ważne jest to, żeby cytrynę, sok z cytryny do tataru dodać tuż przed podaniem. Wtedy to białko na rybie się troszeczkę ścina, a całość smaków dobrze się zdąży przeniknąć, kiedy wszystko się na swoim talerzu pomiesza. Zapraszam Was gorąco do wypróbowania. Dajcie znać, czy w ogóle lubicie takie potrawy jak tatar, czy to tatar z mięsa wołowego, czy na przykład właśnie z ryby, na przykład z łososia albo tuńczyka i czy macie jakieś pomysły, co do takiego tataru jeszcze ewentualnie można podać. Gorąco Wam polecam, ja tatar z łososia bardzo lubię.
Najpierw trzeba bardzo drobno pokroić szalotkę, którą ewentualnie można zastąpić cebulą, cebulką dymką albo młodym szczypiorkiem. Potem czas na pokrojenie świeżego łososia w nie za drobną kostkę. Oba składniki trzeba wymieszać w miseczce i doprawić solą i pieprzem oraz dolać odrobinę oliwy z oliwek extra vergine. Bardzo ważna jest tutaj oliwa wysokiej jakości, taka o bardzo małym współczynniku kwasowości. I teraz czas na dekorację. Cienko pokrojone plasterki ogórka, do tego tosty, kapary, cytryna i świeży tymianek. Sok z cytryny trzeba wycisnąć tuż przed podaniem i wymieszać bezpośrednio na talerzu. Życzę smacznego, zapraszam po więcej przepisów na pozytywnakuchnia.pl.